Czy drużyna jest gotowa?
Występować albo nie występować?
11:50, czas. Start!
No więc 32 lutego wyruszyłem na wyprawę mojego życia w Pireneje w kierunku frytkownica Illuminati. Dostałem na drogę otwieracz wszystko zabieracz, który miał pomóc mi w enteryzacji. Jak wszyscy wiemy, frytkownica Illuminati była dla nas obiektem kultu. Uczyliśmy się o niej w szkole, mówili o niej nauczyciele, profesorowie chowali w swoich półkach jej plakaty. Każdy kartofel, pyr, ziemniak, stary, młody, kanciasty czy gładki, marzył tylko o jednym. Każdy chciał ją zenteryzować. Gdybym wiedział, co się wtedy wydarzy, no przynajmniej zmieniłbym skarpety.
Muszę spiąć poślady. Długa droga przede mną. Frytkownica Illuminati czeka, aż zenteryzuję ją. O, krócej niż myślałem.
W końcu. Lata morderczych treningów. Pot, łzy i skrobia. Ty i ja. Ja i ty. My. To historia, która dzieje się tu i teraz. Ale fajnie brzmi jak w swojej głowie.
Wtedy
Pomocy! Ratunku!
ktoś wołał o pomoc.
Ktoś woła o pomoc.
Pomocy! Wołam o pomoc! Słodki ziemniaczku, drogo moja droga, proszę cię, pomóż!
Kim jesteś?
Nie mogę, nie mogę się rozwiązać.
Co ci się stało?
Wołam o pomoc. Ja nie chcę tak żyć. Proszę cię, pomóż! Nie mogę, nie mogę się rozwiązać.
O nie, co mam zrobić? Powinienem zenteryzować frytkownicę Illuminati.
Pomóż! Nie mogę się rozwiązać.
Tego wymagają ode mnie przodkowie. Z drugiej strony mam otwierać wszystko zawierać. Mogę ją rozwiązać.
Słodki ziemniaczku, proszę!
Co zrobić? Frytkownica czy postać? Fryt czy post? Fryt czy... Mam tu teraz dylemata. Od tego, co zrobię, zależą losy świata. Frytkownica, iluminata, czy rozwiązać postać? Kurwa chata. Nie mogę tak trwać w tej niemocy. Potrzebne mi moje sumienie do pomocy. Gdy jest mi smutno, gdy jest mi źle, sumienie, przyzywam cię.
Co ci mówię, zenteryzuj tą frytkownicę. Wokół twojej sprawy nic nie znaczy jej życie. Pomyśl sam, to jest ważne, mały. Czy nie liczy na ciebie naród cały? Musisz być twardy, nie pozwalaj sobie na dylemat.
Ale muszę zdecydować, co mam zrobić teraz.
Jesteś bohaterem, ona jest zerem, więc pamiętaj, jesteś swym głównym celem.
Masz rację. Powinienem zenteryzować.
Lali.
Ale spójrz na nią.
Co mam zrobić?
Ona ma ręce zawiązane.
Zawiązane, nogi zaplątane, perspektywy na życie zrąbane. Pomóż jej rozwiązać się.
To jest kobieta, weź ją zostaw.
Wszystko zabierać, otwiera wszystko od puszki pozbierać, więc użyj go, by podarować wolność jej.
Spójrz tam!
Nie stój tam!
Nie bądź ham, spójrz tam!
Pomóż!
Nie dam rady!
Ruszcie zady!
Ale z was dziady! Szukacie tylko powodu do zwady!
Nie!
Nie!
Tak!
Nie!
Tak!
Nie!
Tak!
Nie znasz się.
To była najgorsza chwila w moim życiu. Miałem dwie opcje.
Możesz zenteryzować frytkownicę i po sprawie.
Albo pomóż postaci niemogącej, użyj otwieracza, wszystko zabieracza.
Użyj go i zenteryzuj.
Co mam zrobić? Powinienem zenteryzować frytkownicę, ale trzeba jej pomóc.
Tylko zadzwonię do swoich ludzi, co?
Mam otwieracz. Co zrobić? Zenteryzować albo nie zenteryzować?
No pomóż mi na miłość ziemniaczaną.
Dobrze, nie zenteryzuję.
No nie jaki ja.
Tymczasem we frytkownicy.
Merci Bożu, jak to w ogóle możliwe? O, migrena, migrena. Zatańczmy. O, 5, 6 i... Wyciągnijcie moją hunytę, przyżupa się lepiej. A szybciej, nie zerknę. O, widzę, widzę. O, patrzcie, już idzie kręgosłup, nie gryzie, na kizie, na mizie, na łyzie. Język się plącze, mam powolne łącze 128 kilobitów na minutę. O ja pychy dole, mój synu, matole, miast enteryzować, ty chcesz tylko szluchować, jestem tak zawiedziony, miałem dla ciebie bon, do Tesco, w Francesco, w Francesco. Przyciopasy, szybko łazisz mi tu, Francesco, a jak będzie się miotał, założyć mu komando i łaź nim pole, has, has. Niewyobrażalne, merci. Gdzie oni są? Jeszcze można czekać. Mózgowi, chędowi, zenteryzować frytkownicę miałeś, ale sprawę zrąbałeś, mój posag był ci pisany, teraz Krzyżopas będzie poczochany.
Jestem twój synem?
Jesteś mym synem z nieprawego morza, już nigdy nie nasikasz do morza.
Chciałem uratować tamtą zabłąkaną duszę. Teraz przez ciebie przeżywam katuszę.
Weź nie tyraj, damy radę. Ty medytuj, ja się kładę. Przecież masz otwierać, wszystko zabierać.
Racja, należy ci koronacja.
Otwiera wszystko zawijać był jednorazowy, za złe użycie grozi ci obranie głowy. Miałeś jedną taką w życiu szansę, teraz idź na dzikie bansy.
A ja na wakacje jadę i pyrę na to kładę.
Miałeś zostać moim dziedzicem!
Ojcze, proszę, daruj mi życie.
Nic z tego, mój drogi kolego, poniesiesz konsekwencje wybochu złego.
Przecież on uratował jej życie.
Co z tego? Miał zinternizować frytkownicę.
Panie, mam rozpocząć obieranie?
Na dzień więzienia i za czekanie.
To wszystko przez ciebie! Użyj otwieracza! Teraz mogę tylko rozpaczać.
Ziemniaki.
Wyprowadzić go! Raz, raz! Do więzienia, potem obierać! Niech leje się z kobiat! Kobiat!
Gin w męczarniach.
I tak powracamy do teraźniejszości. Jestem gotowy. Ała! Ała! Ała, jak boli!
A reszta jest milczenie.
Dziękujemy i zapraszamy sędziów.